Po zaledwie 20 minutach czasu Titanica Jack cierpi już na hipotermię i musi wyjść z wody.
In 28 degree water, it can be pretty quick.
Przy temperaturze minus 2 stopni organizm wychładza się bardzo szybko, człowiek traci przytomność, a serce przestaje pracować.
People will lose consciousness and their heart will cease to function adequately, pump adequately.
And it was a pretty steep curve, and it was a very clear curve.
Spadek temperatury był gwałtowny, Jack szybko tracił ciepło.
He was losing heat fast, dropping down.
Nie przeżyłby, gdyby zachował się tak jak bohater filmu.
He wouldn't have made it.
A gdyby para zachowała się inaczej? Dziś lepiej rozumiemy zjawisko hipotermii. Czy zdołamy uratować ich oboje?
He clearly made a decision to sacrifice himself so she could have all the buoyancy for herself.
Bohater filmu poświęcił się, żeby Rose mogła sama się uratować.
But what if they split it?
A gdyby razem weszli na drzwi?
So we'll start with you in that initial position.
Najpierw zajmiesz poprzednią pozycję.
The object is to get your head and shoulders over a bit toward the far side, because the idea is if you can get your core up out of the water, then you'll be better off.
Twoja głowa i ramiona, Jack, mają się znaleźć dalej z przodu. Jeśli wysuniesz tułów z wody, twoje szanse wzrosną.
Okay, I'm on.
Gotowe.
Yeah.
On też jest już na drzwiach.
So ease up on it, get your weight, yep.
Teraz na pewno próbowaliby rozwiązać problem, nie przewracając tratwy.
So the next test is let's look at what if they just did the natural next thing? Try to solve this problem without tipping the raft.
Ty pierwsza. Spróbuj się przesunąć.
Okay, you try to shift up maybe a little bit.
Shift around to the end,
Przenieś się na sam tył. Złap równowagę. Drzwi są niestabilne.
All right. Pretty unstable. All right.
Nie wygląda mi to na sukces.
He says, all right, I'm just going to try that again a little slower.
Teraz Jack spróbuje zrobić to samo, ale wolniej.
I'm going to creep up.
Wdrapuje się na drzwi.
So he just creeps up and he gets his upper body kind of as much out of the water as possible.
Próbuje wysunąć tułów z wody. Tratwa jest stabilna.
Feels pretty stable, huh?
Yeah.
Unosi się na wodzie.
So if a swell came along, kind of bounced you a little bit, you're okay, right?
Drobne fale nic by wam nie zrobiły, zgadza się.
Yeah.
Jack i Rose zdołali wejść na tratwę, ale teraz oboje są w zimnej wodzie. Najpierw ona objęła jego. Zrób to, o ile tratwa jest stabilna.
We started with her putting her arm around him. Go for it. Go for it. As long as you feel that you're stable on the raft.
Kiedy dociskała go ręką, jego pierś była obmywana wodą i tracił więcej ciepła.
But as he pushed him down, his chest was awash in the water, and he's losing a lot of heat through the front.
Nadal się wychładza o wiele szybciej niż Rose.
Still cooling down quite a bit more than Rose.
What if Jack put his arm around her and lifted his chest up, put her more at risk?
A może on obejmie ją, uniesie tułów, ale teraz Rose będzie zagrożona. Bohater filmu chciałby ją chronić. Co z jego temperaturą?
If you think about it from character, he would have wanted to protect her as much as possible. How's Jack's core temperature doing?
Steadily dropping.
Cały czas spada.
Mm-hmm.
Slower than yesterday when he was more immersed, but he's still creeping down.
Wolniej niż wczoraj, ale jednak.
Okay. That's yesterday, that's today, right?
To jest wykres z wczoraj, a ten jest dzisiejszy.
He's going down continuously, but at a slower rate.
Temperatura spada, ale wolniej. Za to u Rose nie widać różnicy.
For Rose, you can see there's almost no difference between our baseline experiment yesterday and today.
Myślałem, że szybciej zmarznie, ale jej tułów jest chroniony.
I would have expected more, but he's obviously not getting to her core, right?
On wychładza się szybciej.
Because he was still getting pretty cold pretty fast.
Jak możemy go uratować? Trzeba spowolnić ten spadek.
So the question is, how do we save his life?
Jak to zrobić?
How do we get this curve up, right?
Yeah.
How do we get him up where she is?
Koledzy z programu Pogromcy Mitów uznali, że Rose miała na sobie kamizelkę ratunkową, która po wyjęciu z wody niczemu nie służyła.
I also know the Mythbusters opined that, oh, well, they could have just solved the problem because the buoyancy that she was carrying wasn't doing them any good out of the water.
You're wearing a life jacket.
Ona ma na sobie kamizelkę, wykorzystajmy ją i włóżmy pod te drzwi.
Let's save Rose. Spread some of her buoyancy around. Let's put it underneath this thing and get every bit we can out of it.
So we tried that. The task is going to be to work together to take her life jacket off and put it underneath the raft.
Spróbowaliśmy to zrobić. Musicie współpracować. Zdejmijcie jej kamizelkę i umieśćcie ją pod tratwą.
Think for a moment about what a life jacket does.
Kamizelka ma sprawić, że głowa człowieka znajdzie się nad wodą.
It's just to get your mouth out of the water so you can breathe.
Umożliwia oddychanie. Nie udźwignie całego ciężaru ciała.
So it takes you from here to here.
Jack ważył 77 kg.
It doesn't lift your entire weight. So let's say Jack weighed 170 pounds.
Kamizelka nie uniosłaby takiego ciężaru.
He doesn't have 170 pounds of lift available to put on life jacket.
Wyporność kamizelki jest tak mała, że nie widać różnicy.
Buoyancy that he's generating is so little.
Najgorsze, że moglibyście stracić tę kamizelkę.
I don't see a big difference by eye. Your greatest loss here would be losing it.
A Rose w samym grubym ubraniu od razu by utonęła.
Would you just go down?
Zabawa z kamizelką to strata czasu.
The life jacket thing was a waste of time.
Rose zrezygnowała z bezpieczeństwa i zyskała niewiele.
I think for the degree to which it compromised her safety by taking it off, it added very little. It's not doing anything.
Lepiej zapewnić sobie dodatkową izolację.
You'd be better off keeping it on her and not trying to use it for buoyancy, but trying to use it for thermal insulation. So we can bust that myth, guys.
O tym micie możemy zapomnieć. Przykro mi.
Sorry.
Test wykazał, że gdyby Jack wszedł na tratwę i on, i Rose byliby częściowo zanurzeni w wodzie. I tak umarłby, bo pomoc zjawiła się 2 godziny później. Ona też mogłaby zginąć. Czy gdyby nasi bohaterowie wiedzieli o hipotermii tyle co my, mogliby się uratować?
What would it be like if we just said, let's do the best case?
Wypróbujmy najlepszą możliwość. Oboje muszą uklęknąć na tratwie twarzami do siebie.
Best case we can imagine is they both kneel on the raft facing each other, use their body heat together, kind of in an embrace.
Chodzi o to, żeby się objęli i wzajemnie się ogrzewali. Powinno ich to chronić przed żywiołami.
And she shares her heat with him and vice versa, and they kind of insulate them, they huddle against the elements, right? So get them on the raft.
Próbowaliśmy ich ustawić na tratwie i co?
We try to do that, guess what?
Nie udało się. Drzwi za bardzo się chwiały.
All right. It ain't happening. That thing's way too unstable.
Tracę dużo energii na łapanie równowagi. Czy w tej sytuacji taka utrata sił działa na ich korzyść?
So Jim Cotter, in this situation, is them using energy to stay balanced, working for them or against them?
No, against any muscle that's having to move just needs a little bit more blood.
Nie. Każdy kurczący się mięsień potrzebuje krwi i ciepło jest marnowane.
That's taking the heat away.
Trochę go też powstaje, ale więcej tracimy.
Okay, a bit more heat production, but proportionately more heat loss. The only real thing is if somehow Jack could keep his whole trunk out of the water.
Najlepiej, gdyby Jack zdołał wysunąć cały tułów z wody.
But they did manage to find a stable position.
Udało im się znaleźć stabilną pozycję.
Took a little bit of trying, where their upper bodies were out of the water, both.
Oboje unieśli torsy nad wodę i wtedy zrobiło się ciekawie.
And that's when it got interesting. Do anything? Out of the water, that violent shaking was helping him.
Po wyjściu z wody gwałtowne drgawki pomagały Jackowi.
His curve now was above the other two curves, and projecting it out could have made it pretty long, like hours.
Jego wykres wyglądał teraz najlepiej. Możliwe, że wytrwałby tak kilka godzin. Co interesujące, kiedy on obciążył dodatkowo tratwę na tyle, by przeżyć, na Rose nie miało to żadnego wpływu.
But the interesting thing was, he's taking buoyancy from her, getting him to the threshold where he can live, that's not affecting her.
Nasza kaskaderka Kristen nie trzęsła się tak jak jej kolega.
We saw that Kristen wasn't violently shaking the way he was.
Dzięki ubraniu nie była wyziębiona.
Her core was still in Very good shape because of all her insulation. And he never gets up anywhere near where she is.
Jego wykres zawsze wygląda gorzej. Najlepiej było, kiedy unieśli torsy nad wodę.
The best thing they came up with was them trying to keep their body out of the water, right?
Dowiedziałem się czegoś ciekawego. Kiedy człowiek drży pod wodą, szybko traci ciepło, ale nad wodą drgawki nam pomagają.
Their core. I really learned something interesting. When you shiver and shake like that underwater, it's conducting away heat very rapidly, but when you do it in air above water, it's actually working for you. Generally.
Wszystko zależy od tego, jak długo Jack będzie w stanie się tak trząść.
And then the survival time for him depends on being able to keep shivering.
Now remember, you just have to do this for another hour.
Wystarczy tylko godzina. Gdyby wykres nie spadł do czasu przybycia pomocy, Jack mógłby przeżyć.
Plateau could have lasted long enough to get to where the boat came back to rescue them.
Yeah, he might have made it.
Na pewno miał szansę.
He has got a chance. That's all we can say.
Ale ten najlepszy scenariusz był tylko mrzonką.
That sort of best case scenario was kind of a fantasy because they didn't really go through all the stuff that our characters were seen doing before they got there.
Kaskaderzy nie przeżyli tego, co bohaterowie filmu. Jack i Rose nie teleportowali się przecież od razu na tratwę.
They didn't just magically teleport themselves to the raft.
Pora na prawdziwy test.
So now let's do the real test.
Zacznijmy od symulacji.
We put them through a simulation of all the things that Jack and Rose went through.
Zrobiliśmy wszystko to, co bohaterowie filmu, tylko dwukrotnie wydłużyliśmy każdy etap, bo u nas woda była cieplejsza.
So we did exactly what they in the movie, except that we doubled the time for every stage of it because our water wasn't as cold.
Going into 28 degree water, that just makes you gasp.
Skok do wody o temperaturze -2 stopni odbiera oddech, wstrząs przyspiesza tętno i zwęża naczynia krwionośne.
Makes the cold shock, accelerates the heart rate and blood vessels, so your blood pressure goes up immediately.
Ciśnienie krwi błyskawicznie rośnie. Teraz ktoś wpycha ją pod wodę.
And the guy pushes her under, 1 1,000, 2 1,000, back up.
2 sekundy i wracamy. Znowu 2 sekundy i krzyczysz.
1 1,000, 2 1,000, and Jack, save me! Jack swims over.
Jack podpływa do niej i zadaje 3 ciosy.
1, 2, 3. All right, swim, Rose. And the faster your heart's beating, the faster that cooling blood from your arms and legs is coming core, taking your temperature down.
Im szybciej bije serce, tym szybciej zimna krew z kończyn dociera do serca i obniża temperaturę ciała.
So I was really curious to see what that did to Jack's situation.
Byłem ciekaw, jak zmieni to stan Jacka. Wynik testu był ciekawy.
And it was pretty interesting. What we saw was that he got up on and he immediately went into the really strong shaking, shivering, right?
Udało mu się wejść na tratwę i od razu zaczął się gwałtownie trząść.
The two big things is still having enough dexterity and power in the limbs to get onto the raft and still being warm enough to actually shiver intensely.
Jack nadal miał siłę i był na tyle sprawny, by wejść na tratwę, a jednocześnie jego temperatura była na tyle wysoka, by mógł zacząć drżeć.
Now, if she saw him shivering and saw that he was in worse shape than her, she might get the idea to give him the life jacket as an insulator.
Gdyby ona zobaczyła, że Jack jest w gorszym stanie od niej, mogłaby oddać mu kamizelkę. Spróbujesz to zrobić?
Wouldn't you try to help him?
Jasne, zaczynaj.
Okay, all right, well, let's go for that.
Najważniejsza jest stabilność.
So number one is stability. Keep the balance.
Nie straćcie równowagi.
All right?
W wodzie jego temperatura gwałtownie spadała.
He had a dramatic decrease initially after the swim, and since he's been up here shivering aggressively like this, he's stabilized somewhat.
Teraz spadek jest znacznie wolniejszy.
He's still coming down.
Krzywa się wygładza.
Uh-huh.
This is definitely a better position.
There's a knee in the curve, yeah.
Yeah.
He went down,
Temperatura spadła aż do próby zerowej, czyli najgorszego scenariusza, gdy ciało jest całe w wodzie.
he went way down to our baseline.
To jest wykres naszego bohatera, ale potem jego temperatura się stabilizuje między środkowym i najlepszym wynikiem.
So this is probably our most accurate line for what our characters were supposed to have experienced. And then he starts to inflect up and he kind of stabilizes up kind of halfway Between our mid case and our best case.
Yeah. He's shivering quite aggressively.
Gwałtowne drgawki go ochroniły.
That seemed to protect him, and he's actually, it looks like almost on the upswing.
Temperatura nawet rośnie. Wykres poszedł w górę, a potem się wyrównał.
Pulled up a little bit, and he stabilized.
Jack mógłby wytrzymać aż do przybycia szalupy. Co ciekawe, coś takiego faktycznie się zdarzyło. Pewnego pasażera chińskiego pochodzenia znaleziono dryfującego na kawałku drewna.
What's interesting is there's actually a precedent for it in